Proszę, daj mi teraz spokój. Co ci jest? Nie rozumiesz. To moje przyjęcie. Udało się. Nawet ja dobrze się bawię. Wiem, ale. Ale.

Szukałam cię. Co się dzieje? Chłopaki zaraz zrobią striptiz dla wszystkich. Chodź. Szybko. Wszyscy krzyczą. Tak. Co się stało z tą małą żminką? Załatwione. To pomoże. Daliśmy jej kawę. Opowiadaj. Miguel, śledzisz nas? Nie. Dziewczyna uzna, że ją wystawiliście. Możesz do niej iść. Nie o to chodzi. A o co? Jeśli chcecie, ja się nią zajmę. Naprawdę? Pewnie. Co zrobisz? Próbowaliśmy wszystkiego. Powiedzieliśmy, że jest tu szef magazynu mody. I nic. Mnie się uda. Poproszę Teo o telefon i zadzwonię do niej. Jak chcesz. To Twoje przyjęcie. Teo, pożyczysz mi komórkę? No, zaraz wrócę. Co jest? Chciałabym wiedzieć, dlaczego pomogłeś mi z Luz Vivianą? Przecież coś was łączyło. To nie ma nic do rzeczy. Nie lubię kłamców i oszustów. Tak jak i ty.

Co jest? Już dwa razy popełniliśmy ten błąd. Wybacz. Wiedziałam, że to nie jest sukienka Julie Roberts, bo ona jest ode mnie większa. Dlaczego nie zmyłaś mi za to głowy? Bo sukienka jest wspaniała. Poza tym przeprosiłaś mnie jak nigdy.

Mam już sukienkę. Wiem, że chcesz być z Miguelem. Ależ skąd? To widać. Aż się trzęsiesz do niego. Podoba mi się, ale. Chciałam go tylko pocałować. To był ostatni raz. Nieważne. Wszystko jest możliwe. Jak to? Wystarczy chcieć. Poczekaj. A ty dokąd? Chcę znów pocałować Miję. Niech Miguel mnie pocałuje. Choćby to był ostatni raz. Wszędzie cię szukałam. Zrobisz to, co powiem. Co takiego? O nie, zwariowałaś. To się nie uda. Mielisz się. Zobaczysz. Nie, oszalałaś. Jak się czujesz? W głowie mi się kręci. Słyszałem, że się upiłaś. Źle się czuję. Przyniosę kawę, a potem się położysz. Od początku imprezy mam na coś ochotę.

nie myślę o jutrze. Dzień dobry.